Brak zimowej pokrywy śnieżnej, która jest kluczowym źródłem wody wiosną w połączeniu z temperaturami powyżej średniej, stworzył podwójnie niekorzystną sytuację. Uniemożliwiło to naturalną akumulację rezerw wody w zimie i potencjalnie doprowadziło do zwiększonego parowania. No i mamy suszę, największą od dekady. Jakie będą jej ekonomiczne skutki po stronie rynku produktów żywnościowych? Dr Jakub Olipra, ekonomista w Credit Agricole Bank Polska, w zeszłym tygodniu prowadził badania i obliczenia na ten temat i najświeższe dane są właśnie dostępne. Witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
No to teraz tak, pierwsze i najbardziej istotne pytanie, czy w waszych analizach to, jak bardzo dużą mamy inflację, jest przeliczone na to, o ile będą wyższe ceny i jak te wyższe ceny w sensie ich dynamiki mamy sobie wyobrazić produktów rolnych?
Znaczy, to odnosząc się do samej suszy, to rzeczywiście, no, patrząc na warunki agrometeorologiczne, można oczekiwać, że te ceny żywności będą wyższe. No, produkcja roślinna potrzebuje wody. Jeżeli tej wody jest za mało, no to automatycznie tej produkcji będzie mniej. Natomiast przenosząc to bezpośrednio na dynamikę cen żywności, to byłbym bardzo ostrożny. Pamiętajmy o tym, że ceny żywności w Polsce obecnie zależą przede wszystkim od czynników globalnych, tak? Czyli przykładowo, jeżeli cena pszenicy na świecie nie wzrośnie, to ona nie wzrośnie również w Polsce. Czyli możemy sobie wyobrazić taką sytuację, że w Polsce mamy bardzo słabe krajowe zbiory ze względu na suszę, natomiast na świecie te zbiory są bardzo dobre i mimo to te ceny w Polsce jakoś istotnie nie wzrosną, no ze względu na to, że na świecie ta sytuacja cenowa będzie zupełnie inna. Tak?
Mhm.
Czyli to nie jest tak, że mając suszę, tak jak pan redaktor powiedział, że największa susza od 10 lat, że to od razu doprowadzi do bardzo silnego wzrostu cen żywności w Polsce.
Jasne.
Są takie lokalne kategorie, tak, które rzeczywiście one zależą od tych naszych takich czynników pogodowych, to są owoce i warzywa. Natomiast kolejny powód, o którym chciałem powiedzieć, no susza nie jest jakimś ostatnio zaskoczeniem w Polsce. To, co pan redaktor powiedział o pokrywie śniegowej, no to zastanówmy się, kiedy ta pokrywa śniegowa ostatnio taka długo utrzymująca się była, więc przez to, że susza przestała być zaskoczeniem dla rolników, rolnicy też się coraz lepiej przygotowują do suszy i to jest też taki czynnik, który potencjalnie będzie ograniczał ten negatywny wpływ suszy na wielkość zbiorów.
Mhm. To bardzo optymistyczne i pocieszające, co pan mówi. Jakbyśmy sobie popatrzyli w takim razie na, nie wiem, 24 versus to, czego oczekujemy na 25 rok, to o ile więcej i czego będziemy w takim razie importować, no i skąd? Bo Europa mniej więcej chyba pogodowo jest mniej więcej w takiej samej sytuacji, czy w podobnej sytuacji jak my.
No myślę, że jest wręcz w odwrotnej sytuacji, bo z kolei w Europie Zachodniej mamy obecnie obfite opady, więc mamy z skrajności w skrajność przechodzimy. No to jest też jakiś tam element związany ze zmianami klimatycznymi, czyli te warunki pogodowe, one się stają bardzo zmienne. Częściej występują jakieś warunki skrajne i tutaj no ta sytuacja jest bardzo zróżnicowana. Ja też byłbym ostrożny z mówieniem, że będziemy importować, bo Polska jest znaczącym eksporterem żywności. Mamy drugą największą nadwyżkę w handlu żywnością w Unii Europejskiej, więc nawet w warunkach tych słabszych warunków agrometeorologicznych i tak będziemy eksportować, tak? Są oczywiście kategorie, gdzie my...
Panie doktorze, no idę śladem tego, co pan powiedział, że będziemy kompensować te wyższe ceny i słabsze plony w Polsce importem. No więc teraz mówi pan, że będziemy eksportować równie dużo jak
To, powiedziałem, to jest to, co ja powiedziałem, to troszeczkę inaczej powiedziałem, tak? No powiedziałem o tym, że ceny w Polsce zależą od cen na rynku światowym. No to nie jest równoznaczne z tym, że ten import następuje, ale ten handel zagraniczny jest takim elementem, który prowadzi do zrównywania się cen, tak? Czyli jeżeli przykładowo mamy nadwyżkę w jakiejś tam produkcji 30% ponad krajowe spożycie i ze względu na lokalne słabsze zbiory nagle mamy tej nadwyżki tylko 10%, a nie 30%, i byśmy oczekiwali, że ta cena powinna wzrosnąć w tych warunkach, to ona nie musi wzrosnąć ze względu na to, że na świecie tego produktu może być więcej. I to w żadnym stopniu nie definiuje nam jakichś tam silnych przepływów. To, że my nagle w tym roku będziemy uzależnieni od importu żywności. To zupełnie te mechanizmy inaczej funkcjonują. To wystarczy, że mamy możliwość przeprowadzenia arbitrażu, tak? I ta możliwość przeprowadzenia arbitrażu, czyli zakupu surowca taniej na jednym rynku i sprzedania go drożej, to będzie już doprowadzało do zrównywania się cen. Więc to tak dokładnie, to właśnie, żeby to nie wybrzmiało, że nagle przez to, że mamy suszę, będziemy sprowadzać bardzo dużo surowców rolnych, bo to nie jest prawda.
Dobra.
Oczywiście mogą wystąpić jakieś lokalne problemy z niektórymi surowcami, gdzie już mamy dość napiętą sytuację podażową, gdzie przykładowo nam ta produkcja lokalna nie wystarcza. To są głównie rośliny wysokobiałkowe, rośliny oleiste. Ze względu na naszą rozbudowaną produkcję zwierzęcą my potrzebujemy dość dużo roślin wysokobiałkowych na potrzeby przemysłu paszowego, czy oczywiście owoce i warzywa. To są kategorie importowe i to są też takie kategorie, gdzie rzeczywiście możemy odczuwać skutki i tutaj rzeczywiście się zgadzam, że jeżeli przykładowo susza doprowadzi do tego, że nie będziemy mieć na przykład lokalnie wystarczająco dużo truskawek czy jakichś takich owoców sezonowych, to wtedy automatycznie się posiłkujemy importem.
Jasne. Panie doktorze,
Natomiast to nie jest tak, że nagle zaczniemy dużo importować zboża czy innych surowców, których mamy tutaj pod dostatkiem, tak?
jasne. Króciutko, który rynek w Polsce albo gdzie w Polsce jest ten rynek, który zapewnia możliwość arbitrażu z rynkami towarowymi za granicą?
W sensie możliwość arbitrażu wynika, to znaczy to nie jest, odpowiadając na to pytanie, to nie jest tak, że mamy jakąś tam jedną giełdę, na której jest zorganizowany obrót i tutaj te surowce są, odbywa się handel surowcami.
No tego finansowego, tak, arbitrażu. Mhm.
To są na ogół umowy takie, co się na nie mówi OTC, czyli over the counter, one polegają na bilateralnych porozumieniach i ten handel mniej więcej w ten sposób wygląda.
Jasne. Doktor Jakub Olipra, bardzo serdecznie dziękujemy. Ekonomista w Credit Agricole Bank Polska. Będziemy wracać, żeby lepiej zrozumieć ten rynek.